Chłopaki, też macie taką chillerę, taki piękny dzień jest po prostu.
O, nareszcie zdrowy! W ogóle, Ernest, właśnie, jedna sprawa, bo nie przegadaliśmy.
No.
Co z tym Wiktorem i tak dalej?
A, Wiktor Krawczuk?
No, dlaczego ty nam nic nie powiedziałeś? Miałeś jakieś wtyki w ogóle? Ty masz jakieś jeszcze wtyki? W ogóle rozmawiasz z kimś o nas?
Tak, stary, ale to nie jest, wiesz, to nie jest temat na teraz.
Ciągle unikasz tego tematu, stary.
Mordo, dlatego, że to jest ciężkie, te wspomnienia są mega po prostu dla mnie takie... Nie lubię bardzo gadać w ogóle o tym fragmencie życia.
No dobra, Wiktor, idziemy coś zjeść?
Można, tylko czekaj.
Chodźcie, zrobimy sobie pizzę. Dobra.
Nice.
Jaką masz?
Ech, nie wiem, salamę, coś takiego.
Ej, stary, bo my nie powiedzieliśmy coś Zipkowi, bo Zipek, jak ciebie nie było teraz, jak byłeś chory, to przyszła do nas Kamila, ta, która, to córka rybaka, którą
Co? No.
Mordo, to jest dla ciebie najważniejsze.
powiedzieliśmy.
Przyszło do nas SCP i przejęło całą chatę. 4 osoby.
Ale stary, ale rozwiązaliśmy case'a z Kamilą, we trójkę, nie?
Tak, no.
Ej, a co ja akurat wiem. Skąd? No kamery mam przecież.
To jak <laughs> tylko o tym wiesz, stary?
Zapomniałem o tym, no. O, chłopaki, przyszła paczka, na którą czekaliśmy chyba. Chłopaki, zamówiłem coś mega. Andrew byłby z nas dumny, mówię wam.
Andrew, stary.
Naprawdę.
Wyważą te drzwi.
Ale takie duże to jest, czy co?
No.
O, to jest ta... Czekaj, czekaj, zaraz, zaraz.
Nie, ja tego nie zamawiałem.
Ale ja to chcę, stary!
To jest ta twoja paczka?
Ja tego nie... Nie, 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 nie tym razem.
Stary, ty to...
Ja wiem, że...
Zipek, ty coś o tym wiesz?
To wy jesteście agencją tajemnic?
No,
Może?
Zgadza się, zgadza się.
jesteśmy.
A w jakiej sprawie?
Właśnie.
Szukamy swoich skarbów.
Nie, chłopaki, ja na żaden wolontariat nie daję.
Stary.
Potrzebujemy pomocy.
Pomocy.
Skarbów naszych.
Tak, zostawiłyśmy tutaj.
Co? Tutaj?
Chwila, w sensie, czy to jest zgłoszenie do nas jako do detektywów, że mamy rozwiązać jakąś sprawę?
Coś się stało.
Tak.
Tak.
No dobra, to zapraszamy, panie.
Chłopaki, zapraszamy, jasne.
Zapraszam.
A czemu są panie tak ubrane tylko?
Otwieramy drzwi, proszę.
Bo jesteśmy czarownicami.
To jest...
Czarownica! Chłopaki.
Zobacz, co ona robi?
Dlaczego mieszkamy tu na
Myślicie, że to są prawdziwe czarownice?
Ziomale. Ale nie istnieją czarownice, stary.
Nie.
Nie istnieją.
Jak nie istnieją? Na pewno istnieją.
Stary.
To skąd by się wzięły te książki wszystkie o nich?
Stary, za chwilę... Nie, one za chwilę się zapytają, czy chcemy pogadać o latającym potworze spaghetti. Jest typowa
No to...
Też tak myślę.
sytuacja, sekta.
Tak, no. Mhm. Że one są...
No.
Mnie można pytać.
Stary, zaraz pokażą ci klopsik albo coś.
Nie, nie ma szans.
Może na górę.
Co się dzieje?
Ale coś do picia?
Dziewczyny, dziewczyny tutaj.
Coś do picia?
Właśnie, może coś pomożemy?
Coś...
Tak.
Tak.
A co piją wiedźmy?
Nie mów tak, stary, to są czarownice.
Wszystko pijemy. Niebieskie.
Znaczy czarodziejki, czarownice.
3 herbaty, bez cukru.
A z jakimś szczurem?
Sok jagodowy. Z sokiem jagodowym.
Ogonkami żab?
Z żelkami.
Z żelkami? Z żelkami żab?
Ze skrzydłami żółwia?
Gumi.
Sok.
Jagoda.
Gumi sok jagoda.
Dobra, mamy to, spokojnie.
Niebieski.
Lecimy.
Uważaj.
To jest Rafałek, proszę się nie przejmować Rafałkiem.
O, dzień dobry.
Co jest?
Co się dzieje?
Ej, Rafał! Ej! Nie, bo Rafał tak ma czasem.
On się sam włączył?
O, tak, tak, tak.
To przeze mnie.
Jak to się stało?
Tak?
Ale to magia.
Dobra, chłopaki, chodźcie na chwilę na słówko.
Magia. To jest
Ej, Ernest,
Magia to tak działa.
to my to magia.
Ernest, ty rób tam herbaty.
Ja robię tego drinka.
Naturalna magia.
Tak, chodźcie panowie.
A co?
Czujecie?
Stary, taki...
Taka aura jest taka, nie wiem, ja jestem zauroczony jakiś taki dziwnie.
Śmiechowa, nie? Tak, no.
Jak dla mnie ktoś z nas powinien zabrać się do agencji, reszta niech się zajmie tutaj tymi napojami i musimy dogadać się dokładnie, o co chodzi.
Dobrze, w takim razie Co panie do nas sprowadza?
Mamy problem.
Jaki problem?
Duży problem. Poważny problem.
Który polega na...
Na tragedii.
Jakiej tragedii? Dobra, czy to wszystko jest naprawdę w ogóle?
No, może naprawdę.
Bo ta sytuacja jest dla mnie trochę dziwna. Nigdy nie miałem do czynienia z czarownicą.
Czy możemy panu ufać?
No tak, proszę. Oczywiście mi.
Ale to...
Zaufanie to moje drugie imię.
Możemy naprawdę?
No.
No to dziewczyna, to co? To zaczynaj.
Powiemy mu.
Nie, proszę się nie wstydzić, ja naprawdę wysłucham, nie będę oceniał, tylko postaram się pomóc.
Bo my jesteśmy prawdziwe czarownice. Nas zaczarowali i teraz nie możemy się sobie z tym poradzić. I cały czas jesteśmy zwariowane na punkcie czarów, magii.
Magii.
Mhm, ale i co w tym złego?
Potrafimy działać.
Brzmi jak coś, co każdy by chciał.
Ale to tak niemożliwe żyć! Rozumie pan?
Czyli chcecie, żebym was odmienił, żebym odczarował czarownicę z bycia czarownicą na niebycie czarownicą, tylko zwykłym człowiekiem, który jest totalnie niemagiczny?
Odczarował. Tak, tak. Tak. Tak, błagamy.
Tak?
W sensie możemy to zrobić, ale nie wiemy jak. Czy...
Ale wy na pewno znajdziecie sposób na to.
Wy wiecie jak.
Panie, proszę o skupienie, jak mam was odczarować?
Jesteśmy herbaty, proszę.
O, w końcu.
Ale tu... Stary, ale tu gorąco.
O!
Stary, czego się
Dziękujemy.
To brzmi dosyć
dowiedziałeś?
Dobra.
podejrzanie.
One nie chcą być czarownicami, dlatego zgłosiły się do nas, bo chcą, żebyśmy ich odczarowali, ale jeszcze nie wiem, w jaki sposób.
A to nie byłyście czarownicami od zawsze?
Nie!
Nie!
Aha, okej.
Co jest grane?
Myślałem, że czarownicą się rodzi.
Tak, no.
Ja też tak myślałem, no nie?
Tak, no.
A to prawda, że kiedyś dawno temu palili was na stosie?
Skąd my to wiemy, jeśli my od niedawna jesteśmy czarownicami?
My niedawna jesteśmy krótko. Krótko.
No. Szukamy swojego artefaktu.
Czego?
Artefaktu?
Artefaktu?
Tak.
Jakiego artefaktu?
Każdy ma swój.
Każdy ma swój skarb.
Ale to... I po co to?
Zacznijmy od początku.
Mamy problem. Bardzo poważny. Słyszałyśmy, że wy możecie nam pomóc.
Ale coś wam grozi?
Słuchajcie, opowiem wam naszą historię.
Mhm.
No.
To jest Laura.
Mhm.
Okej, Laura.
To jest Anastazja.
Laura, Anastazja i Mia, okej.
Ja mam na imię Mia. Jest taka czarownica, Samira, najstarsza z nas i bardzo zła.
Nie.
I ona zebrała naszą wolę, zamieniła nas i nas uwięziła w tych ciałach.
Czyli to ona was jakby zamieniła w czarownicę.
Aha, czyli jesteście zaklęte w czarownicę.
Tak, tak.
Czyli one nie są czarownicami, tak jakby, tylko tamta jest prawdziwą
Tak.
Tamta jest czarownicą, a was wykorzystuje do
czarownicą.
Tak, tak,
czarowania, tak? Dodatkowego, okej.
Stary, tamto jest wiedźmą.
I
Skomplikowane.
Tamto jest wiedźmą.
Tamta jest wiedźmą, właśnie.
ona nas zmusza do robienia złych rzeczy. Cały czas ma nad nami władzę.
Dobra, a jak możemy wam pomóc?
Kontrolę.
Bo sytuacja
No.
O, dobre pytanie.
zdaje się taka, że faktycznie musimy wkroczyć.
No.
Szukamy kogoś, kto nam pomoże i wiemy, że wy macie takie możliwości. Chcemy u was zrobić wyrocznię.
Mamy. Co?
Czy jakiś pokój u was?
U nas?
Wyrocznie?
Tak.
Ej, chłopaki, wiecie, jaki pokój jest idealny na wyrocznie?
Ale do czego?
Dokładnie, góra, no.
No to rozgośćcie się, tutaj możecie zrobić wszystko, co tylko chcecie. Cały strych jest do waszej dyspozycji.
To jest idealne
Proszę.
Dzięki!
miejsce.
Wracam za minutkę, dobra?
Dobrze?
Dosłownie. Minuta i wracam.
Zipek.
Co jest?
I o co chodzi, nie?
No nie wiem, powiedziałem, żeby tam się rozgościły i tyle.
Ej, jak dla mnie to jest mega spoko sprawa, chłopaki.
Tak, stary,
Coś jest.
One są mega, mega zabawne,
piona, piona.
To jest spoko, no to prawda.
te wiedźmy, nie?
Ale ciekawe, stary, dobra, ale ona mówiła o jakiejś serio wiedźmy, nie?
To co, wracamy?
Także teraz jest śmiesznie, stary, ale żeby zaraz się...
Także zła wiedźma, artefakty. W sensie one nie potrafią się do końca wypowiedzieć. One mają tyle w sobie tej jakby mocy czy coś, że cały czas gadają, stary, nieskładnie, za szybko, nie?
Tak. Stary, je wiedźma, no, je wiedźma zamieniła w takie wróżki, nie? A nas może w goblinów zamienić, czy jeszcze gorzej, nie?
Pewnie, ej, bo zobaczcie, dużo czarów jest takich, gdzie się zbierają w kręgu i kilka musi czarować, więc ta wiedźma pewnie sama nie mogła i jak potrzebuje jakiegoś mocniejszego czaru, to bierze je.
Tak, no.
To jest moja teoria, w sensie można jej zapytać też, ale no.
No. I one są takimi marionetkami. Ale to jak im pomóc? One nic nie mówiły jeszcze, nie?
Nie wiem, ale mówiłem, że za minutę wrócę, więc powinniśmy wracać.
Dobra, chodźcie. No.
Ty wracasz za minutę, czy...
Dobra, zobaczmy, co tam robią.
Co jest, panowie? Ej, minutę temu tego nie było!
Ej, co tu się dzieje?
Patrzcie!
Salamala bella sanda bella fele fele sanda.
Ale stary, ja się na to nie pisałem, nie?
La bassa holofassa.
A sama la la sama.
La bassa dziewczyny.
Skibidi toilet, dop, dop, dop.
Chyba stary, dobrze to robię.
Rób tak dalej, stary.
Dobra, ej, czekajcie. Jak wy to zrobiłyście? Co jest grane?
I po co to jest?
Magia!
Po co to jest?
Magia!
Ale...
Przecież mówiłyśmy, że jesteśmy czarownicami.
Nie no, dobra, to się dało zrobić. Chwila.
No.
Jeżeli jesteście czarownicami, to nam to udowodnicie.
O, o, o!
Zrobimy to, dziewczyny? Zróbmy to.
I co, coś się dzieje?
Co? Nic się nie stało.
Co ty, Ernest? O, co jest grane? Ej, czekaj, czekaj, coś się dzieje.
Ernest! Co jest? Czemu ty dajesz wodę? Czemu ty masz ziemię?
Mam ziemię w kieszeniach.
Ej, chłopaki!
O, co jest? Czemu ty lecisz?
Dobra, stop, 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 my wierzymy, wierzymy, stop.
Co jest?
O!
Ej, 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 bez takich. Drogie panie, bez takich, bo to takie...
Nie wierzyli. No właśnie.
O!
Nie wierzyli nam. Mówiłyśmy wam o tym.
O!
Dobra, już mamy pewność, tak? To są czarownice, nie musieliście wierzyć, żeby udowodniły.
Jak ryby oddychają w wodzie, stary?
Czy teraz nam wierzycie?
Tak,
Tak, wierzymy
Tak,
teraz.
wam, ale skoro jesteście tak potężne, to czemu prosicie nas o to,
jakby...
Właśnie.
żebyśmy rozwiązali ten...
Case.
Bo my sobie same nie możemy pomóc.
Właśnie.
Wy możecie.
Ktoś nam może pomóc, a tym kimś jesteście wy.
Stary, mi się wydaje,
Mhm.
że ktoś mógł, wiesz, jakoś też magię rzucił i wtedy inni magicy nie mogą korzystać, tylko,
My możemy liczyć tylko na was.
Ale pomogą.
nie wiem, stary, nie
Mam
Co, czyli
znam się na magii.
nadzieję.
wy nie możecie walczyć z tą wiedźmą, która was
Nie, nie.
Nie możemy.
stworzyła, w sensie? Okej, czyli...
To tak jak pies nie może ugryźć swojego pana, rozumiesz?
Ale jesteś jakby pracownikami jej, czy...
Niewolnikami.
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 Niewolnikami, dobra, dobra.
No dobra, chłopaki.
I liczymy tylko i wyłącznie na waszą pomoc.
Na waszą pomoc.
Chłopaki, to jest sprawa, jakiej jeszcze nie było, nie?
Ona nam powiedziała, że wy jesteście w stanie nam pomóc.
Dobra, czyli co musimy zrobić?
Stary, zanim pójdziemy i zadamy pytanie, to chodźcie coś, no nie.
Co?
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 Sekundkę potrzebujemy.
Jakieś mam spostrzeżenie chyba, Wiktor.
Nie, nie mordy. Nie, nie, nic do was. Chłopaki, dzisiaj jest 14 luty.
Tak samo.
Dzisiaj są walentynki. Nie
No.
No.
wiem, o co chodzi, ale odkąd one weszły, chyba ta Anastazja, ta środkowa, czuję jakby taki urok na niej, nie? Że stary, jak patrzę w jej stronę, w ich stronę, to tylko na nią w oczy, nie?
Co ty gadasz? Zakochujesz się?
Nie wiem, stary, jakby nic nie mam jakichś uczuć, nie? Ale jakby... Piu, nie?
Nie możesz przestać patrzeć. Ej, brzmi faktycznie jak jakiś urok.
Stary.
Stary,
I to...
Wiesz, co trzeba zrobić w takiej chwili?
Ale to tak teraz?
Wziąć numer.
A myślisz, że one mają komórki?
Nie wiem.
Tylko jedna rzecz zdejmuje urok z kobiety.
O numer miotły zapytam.
Pocałunek. Jeżeli ją pocałujesz, od razu się w tobie odkocha i ty też się odkochasz.
Nie, nie w tej legendzie, stary.
Nie?
To za szybko.
Ona musiałaby być żabą, żeby to działało, stary.
Żabą?
No.
Czarownicy potrafią zamienić się w żabę. Uważaj, żeby się nie zmieniła.
Jesteście...
Ej, to zagadam dopiero jak się zmieni w żabę.
Teraz w Ameryce wybierają żaby, wymierają żaby, bo wszyscy je liżą.
A to prawda.
No.
To nie mogę jej całować w takim razie, bo umrze.
To jest... Tak. Tak, dokładnie.
No dobra. To co, wracamy już do sprawy?
Mhm.
Tak, dobra, ale jakby mieć to na uwadze, nie to co powiedziałem.
Coś się stało?
Nic, stary.
Dobra.
Kontynuujmy.
Wracając do sprawy. Co mamy zrobić, od czego możemy zacząć, dlatego że w sumie nadal nie wiemy zupełnie nic.
To my wam powiemy co.
Aha.
Musimy pojechać do lasu.
Do lasu.
Okej. A co tam jest?
Mm.
Tam jest mój artefakt. Ja muszę z wami pojechać do lasu.
Okej.
Mój artefakt, czyli moje zdjęcie z dzieciństwa zakopane,
Czyli...
A po co nam jest ten artefakt?
bo on pomoże nam w odzyskaniu wolności.
Okej, nie wnikam w szczegóły większe.
I każda z was ma swój artefakt, który sprawia, że właśnie...
Tak.
Czyli mamy 3 zadania od każdej z was.
Tak.
Chłopaki, wiecie co to oznacza?
No.
3 razy 5 dych.
To
Zaczynamy?
Czas najwyższy, czas najwyższy, no.
zapraszamy mnie.
To mije tylko.
Dziewczęta, wy tu zostajecie, czarujecie, a ja jadę z chłopakami. Bądźcie dobrej myśli.
Powodzenia, powodzenia, trzymamy kciuki.
Dobra, wyjazd. Ej, coś potrzebujemy spakować albo coś w tym stylu?
No o właśnie, przydałoby się pewnie jakieś rzeczy.
Bo jedziemy do lasu, jedziemy do lasu.
Nie, nie.
Co?
Ja coś czuję.
Co się dzieje?
Ja się boję, ona tu jest.
Kto jest?
O!
No kto? Samira, ta nasza
Jak sam?
Ale tu nikogo
najdrożejsza,
Gdzie?
nie ma!
Tu? Tutaj?
Jest, ona gdzieś tu jest.
Co się dzieje?
Naprawdę, ja nie chcę z wami jechać, ja nie chcę.
Co ona mówi?
Co się odwaliło?
Że ona tu jest? Że za drzwiami czy u Matiego? U Matiego może jest.
Nie.